Sędziowie po raz kolejny rywalizowali podczas turnieju Dębica CUP. W rozgrywkach wzięło udział 10 drużyn, z czego jedna przyjechała do naszego miasta prosto ze Słowacji. Jak się okazało, prowadzenie meczu wcale nie jest proste, kiedy grają w nim sami sędziowie.
Najcięższe zadanie to jest właśnie sędziować swoim kolegom, bo oni wszyscy znają przepisy i no, jest trudno, tak.
Kibicujemy najlepszej drużynie. Tu nie ma przekrętu, bo tu sędziowie grają.
Bardzo ciężko, bo najważniejszym wydarzeniem, które tutaj jest, wszyscy się znają na sędziowaniu, tylko nie prowadzący sędziowie. Niestety tak to już jest, ale damy sobie radę z nimi.
Właściwie to ja łączę funkcję grania i sędziowania. Sędzią właściwie jestem nowym. Myślę, że to jest bardzo, bardzo przyjemne móc być z tej drugiej strony także.
Turniej jest organizowany corocznie, aby uczcić pamięć Tomasza Podlaska, Henryka Białka oraz Tomasza Królikowskiego. Każdy z nich był blisko związany z piłką nożną i pełnił funkcję sędziego. Podczas zawodów nie zabrakło miejsca na wspomnienia o ich pasji do sportu.
Tak naprawdę Tomek Podlasek uczył mnie rzemiosła sędziowskiego, przy nim stawiałem pierwsze kroki. Jak teraz rozmawiamy, to ciarki przechodzą po plecach. To byli fantastyczni sędziowie, fantastyczni ludzie i ciężko o nich zapomnieć, dlatego chcemy kultywować te turnieje.
Bardzo dziękuję za pamięć, bo co roku jest ten turniej. Chłopaki z sędziowania tak samo biegają raz w roku, robią sobie takie wybieganie na cmentarzu, więc bardzo dziękuję za pamięć, bo dla taty piłka nożna to było całe jego życie.
Upamiętniamy trzech naszych wspaniałych kolegów, którzy niestety już z nami nie ma. Właśnie ten turniej jest im poświęcony. Cieszę się bardzo, że tyle drużyn sędziów piłki nożnej przyjechało do Dębicy.
My już zapomnieliśmy o sędziowaniu wiele, wiele lat, ale o kolegach się pamięta i to bardzo fajnie.
Międzynarodowy Turniej Piłkarski Sędziów Dębica CUP 2025 został zorganizowany pod patronatem prezesa Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej, prezesa Podokręgu Piłki Nożnej w Dębicy, starosty Powiatu Dębickiego, burmistrza miasta Dębica i wójta gminy Dębica.
Kolejna impreza, w którą włączają się trzy samorządy: gmina Dębica, powiat Dębica oraz miasto, wspólnie z podokręgiem sędziów Dębica. Bardzo dziękuję Krzysztofowi Lipczyńskiemu za organizację tego turnieju.
Do tej pory organizowaliśmy turnieje w lecie, na trawie. W tym roku postanowiliśmy zorganizować turniej zimowy tutaj na obiektach Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Bardzo chciałbym podziękować wszystkim sponsorom, patronatom.
Cieszę się, że możemy to współorganizować i w taki sposób no, dać pamięć i cześć naszym kolegom. Tomek Podlasek był również radnym Rady Miejskiej w Dębicy, z którym miałem wielką przyjemność współpracować jeszcze jako radny.
Rywalizacja zakończyła się zwycięstwem naszej rodzimej drużyny, Kolegium Sędziów Piłki Nożnej w Dębicy. Zaraz po niej na podium uplasował się zespół z Nowego Sącza. Trzecie miejsce zdobyło natomiast Kolegium Sędziów Krosno.